Cześć, witajcie, ja jestem Komornik, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Mafię dwa. Jestem dzisiaj niestety sam, bez mojej dziewczyny. Zresztą pozdrawiam ją bardzo serdecznie, bo wiem, że będzie oglądała.
The guy you're gonna be fighting is a strong bastard. He ain't too bright.
Jesteśmy w więzieniu, jak przypominam wam przy okazji.
Fights with his heart, not his head. You piss him off, you lower his guard.
I będziemy się bić.
That's when you let him have it. All right, here we go.
Taki jest plan. Będziemy bić murzyna.
Proud kid.
Ooh, looky here.
Okej, i dawaj koleś, dawaj koleś, bo nie ma czasu.
I'ma take this skinny-ass white boy to school. Gonna hit him so hard his mama's mama gonna feel it.
Boże, on wygląda jak małpa, naprawdę.
Hope you meatballs getting ready to lose.
No. Pyk. O fuck. I teraz będzie, że nie umiem grać, tak?
Hey, win or lose, it'll probably be the hardest work this bum ever did in his life.
Tak, tak mi będzie mówiła dziewczyna właśnie. No kurde. O, teraz dostał, dobra.
Oh, come on, my grandmama hit me harder than that.
No, no.
Your little cracker going down.
Boom. Boom, boom. Wstawaj, stary.
Laying down on the job like always.
No. I boom.
Man, who taught his brother how to fight?
Let's go, Vito. Put these bums back in their place.
Cholera, jeszcze mi zwiał. Teraz dostał dwa razy.
Ain't so bad now, are you?
I co jeszcze? Fuck.
Oh, this boy got as much...
Dobra, teraz.
Grab him and finish him off. All right, kid.
Naciśnij.
Now put
Pyk, pyk,
Don't
his up.
pyk.
worry, Vito. You got 'em right where you want 'em.
I boom, dobra, leżysz. Pokonany. Co teraz? Jaki jest teraz plan? Co się teraz wydarzy?
Hell of a job, kid. Hell of a job.
Świetna robota.
Here's your cut, Vito.
Zajebista robota wręcz.
You earned it.
Uuu, dostaliśmy kasę, znaczy, albo działkę, czyli pewnie papierosy w więzieniu.
Yo, one of the hacks is coming.
Na to by wychodziło.
What the hell is this? Some kind of circle jerk?
Trzepiemy kapucyna?
All right, come on, Scaletta.
Nie.
You got a visitor.
Dobra, idziemy do strażnika, mam widzenie, super. Któż mógłby mnie odwiedzić w tym przybytku?
Hey, what's the holdup, Scaletta?
No przecież się nie guzdram. Czy to tak, to nasza siostra
Hi, Vito.
Hey, Frankie.
odwiedziła nas?
How you doing?
Co tam, co słychać?
I'm doing good. Real good, thanks.
So, uh, how's things?
Well, I, I got something to tell you. I'm getting married, Vito.
Oh, Maron, that's great. I mean, it would have been nice if you asked my permission first, but hey, I'm happy for you.
Vito, you're in jail. Look at yourself. Uh, how'd you let this happen?
Hey, I already got a lecture from the judge, huh? I don't need another one. Just, just drop it, all right?
Vito, there's something else. It's Mama.
What do you mean? What about her?
She's sick, Vito. She's been like this for weeks and she's not getting any better.
Look, Frankie, go to Joe's. He's holding on to my money for me. You get her the best doctor you can find.
And, uh, you keep the rest as a wedding gift.
Vito.
No, no, I mean it. Looks like I'm not gonna need it for a while. All right, looks like I gotta go. Uh, look, you take care of Ma. Tell her I love her.
I will. And thanks, Vito. Bye.
Okej, więc plan jest taki, że teraz mamy chorą matkę i musimy coś z nią pewnie zrobić, ale pewnie ona umrze. Nie wiem, co się stanie, nie pamiętam kompletnie.
Let's go, Scaletta. Those turlets ain't gonna clean themselves.
O, i dzisiaj będziemy myć kible, taki jest plan. To jest właśnie najlepsze zadanie, jakie można robić w więzieniu. Dobra, lecimy za naszym strażnikiem, on nas zaprowadzi. Jak, czego mogę wyprzedzić w ogóle? Chyba nie. Nie mogę biegać w więzieniu i to jest trochę e, głupie. Chociaż może w sumie i logiczne, bo w więzieniu już nie powinno biegać. Bo tutaj jest niebezpiecznie, mogą mnie zabić, albo podłużyć mi nogę, albo jedno i drugie. Dobra, gdzie tam? Tu, w lewo, gdzieś? Tutaj nie ma drzwi, tu jest wnęka, czekamy we wnęce. Nie czekamy, dobra, idziemy dalej. Na dół w ogóle tutaj ten przybytek jest strasznie ciasny. Tutaj te korytarze są takie ciasne, że jakaś masakra. Nie wiem, czy tak się powinno budować więzienia. A co tam jest? Mogę tu wejść? Nie mogę. Dzień dobry.
So, you're the new cleaning lady, huh? Follow me.
Jep, to ja. Uuu, tutaj widzę, że jakieś mycie odchodzi.
Yo, that shit someplace else.
Okej.
Yelling out. Jesus, you're singing.
Jakie tam śpiewania w ogóle.
Happened to me in here.
Co tu mam myć?
There you go. Make 'em sparkle. Hey, hurry it up.
Wyczyść brudne pisuary.
Now, all of yous.
Posprzątaj syf.
Relax, just giving the old pipes a workout.
Sprzątamy.
Any more of that shit.
Co się gapisz?
Yo.
Nie widziałeś nigdy, jak się sprząta pisuar?
Right, right, jeez. You guys got no culture.
No, przynajmniej widać, że są jakieś efekty, bo on rzeczywiście jest czystszy. Widzę, że Vito ma wprawę w czyszczeniu pisuarów. No dobrze. Myślę, że mu się to przyda po takiej resocjalizacji. Będzie mógł sobie sprzątać pisuary. Pracować jako sprzątaczka. Panie!
What's the matter? Keep cleaning, or else.
No nie! No naprawdę, serio. Mogę cię pobić. Coś jeszcze? A nie mogę teraz nic zrobić, okej? Czekamy, czekamy na rozwój sytuacji. Co się dzieje?
Hey, looks like this one's still dirty.
No ty se chyba jaja robisz, stary.
Clean it again.
Ty se chyba robisz jaja, no wkurzasz mnie. Gdybym mógł, to już byś nie żył. Gdybym mógł cię zabić oczywiście. W ogóle jaką ma pałkę drewnianą. Czy to jest drewno? Nie wiem. Dobra, Vito, dajesz. Dajesz, bo nic ciekawego się nie dzieje. Nie możesz tego jakoś efektownie czyścić.
All right, that's enough.
Okej.
Now you're gonna go join the rest of the animals in the showers.
No okej.
Get moving.
Czas na kąpiel.
All right, Scaletta, get your clothes off and get cleaned up.
Bo jaki tu jest syf w ogóle.
Would you kindly?
Ależ oczywiście. Pod prysznic, gdzie się myjemy? Dzień dobry panu, czy chciałby pan ze mną się wykąpać? Nie? Tutaj widzę, że jest jakiś wolny prysznic. Czy ktoś chciałby mi umyć plecy? Albo chociaż podać mydło, które mi upadło? Czy sam muszę się schylić i wypiąć? Chyba, chyba właśnie tak.
What's the holdup here? Move your asses.
Hey, Frankie, we got a little business to take care of here, huh?
Jaki koleś.
Why don't you go have a smoke?
<laughs> Yeah, sure. Have your fun, you sick bastards.
Czy ja będę się musiał znowu bić? Na to by wychodziło w sumie.
I like your scars, pretty boy. Where'd you get 'em?
Sorry, asshole. You picked the wrong ass to drill.
<laughs> Zły otwór sobie wybrałeś.
We can do this the easy way or the hard way.
Zróbmy to po złości.
Your choice.
I got a better idea. Why don't you go fuck your buddies instead? Or better yet, go fuck yourself.
Okay. I guess you want it rough.
No pewnie. Pewnie, że wolę na ostro.
<laughs>
Nikt ci tego nie mówił jeszcze, że komornik na ostro woli.
Do that again, sweet cheeks.
No, chodź tu. Dostaniesz po mordzie, tylko...
This guy's a fighter, huh?
Tylko właśnie. Tylko do tego musimy się trochę przygotować. O, pyk. O, teraz to ja dostałem.
Straight up, Joe.
O! Au. Teraz. Czy mi się wydaje, czy on ma trochę nieproporcjonalnie dużą głowę do reszty ciała? Hmm. Dobra, leżeć tu. Bum, bum. I z buta. Znaczy, z buta. Z bosej stopy. Następny? Nie? O, mogę się bić dalej, fajnie. Mogę ich wszystkich pobić. To spoko. No jak on mógł zrobić unik, jak stał tyłem do mnie? Przecież to jest po prostu nielogiczne. No nielogiczne. O, dobra.
Hey! Hey! Whoa, whoa!
Gdzie jest Frank?
What the hell's going on?
Teraz dostanę ja w pierdol.
Where's Frank?
No ta, jeszcze mnie pobił, no cudownie. Ja się ochroniłem
Go on, boy, you know the drill.
i, i dostanę cholera izolatkę.
Oh, and uh, this came today.
No cudownie.
Might want to read it.
Hmm.
Looks important.
Co się stanie teraz? Jaki jest plan?
No, no, no!
Mama died while Francesca was visiting me. Instead of going toward a good doctor and a wedding gift, every penny I had went to the funeral.
No dobra, i to przynajmniej jest kasa na pogrzeb, to już coś. Marne pocieszenie w sumie, ale zawsze. Boże, teraz te oczy.
Mister Galante wants to talk to you. Come with me.
Okej, lecimy w takim razie do naszego stróża. Zobaczymy, co on tam nam powie.
Good to have you back, kid.
What the hell happened?
It looks like the Micks weren't up for a fair fight. Couple of them jumped Pepe yesterday.
It was a lot more than a couple.
Yeah, well, we sure as hell ain't gonna let this go.
What do you got in mind?
Pepe's got it all worked out.
Took a little persuading, but O'Neill's all by himself right now in the gym. Guards won't be back for a while. You're just gonna give 'em a good beating, break a couple of bones, same as they did to me. Got it?
Yeah, I got it.
Okej.
All right, come with me.
Pobijemy się, zawsze spoko.
Break a leg, kid.
Okej, więc lecimy.
I'll wait out here. If the guards get back early, I'll warn you.
Ech, gdzie on jest? Gdzie on do cholery jest?
Okay.
All right, go for it.
Pewnie, że idę. Taki jest plan właśnie. No cześć, stary. Chcesz się spotkać znowu? Po raz kolejny?
Hey, O'Neill. I got a little business to settle with you.
Just the man I wanted to see.
No witaj.
Come here, Mary!
Boom.
Again, huh?
Boom.
Nice shot, Mary.
O fuck. Trochę za wcześnie.
No guards to save you this time.
Ups. Dobra, dostał.
Me ma used to hit harder than that.
Ta, jasne.
I don't think so.
O Boże. No dostawaj pod tej mordzie.
Is that all you... Try again, little man.
Uuu, teraz dostał ładnie. No i wykończony.
This time I'll finish you.
Nie wykończony jeszcze? Jeszcze nie? O Boże, dobra. Dostanie jeszcze raz po mordzie. Bum, dobra. Jeszcze raz. No, wy-, chciałbym go wykończyć, ale nie mogę, bo nie mogę podejść.
I'm not gonna be so gentle this time.
Czemu nie mogę podejść do cholery? Coś się zbagowało chyba. Wiecie co? Odwrócę może kamerę. A nie bardzo mogę, widzę. No spoko. No i co? Będę się teraz tak naparzał z nim, tak? Albo on we mnie będzie naparzał. O, teraz mogę jakoś odejść. Teraz dostaniesz po mordzie, aż się będzie miło na to patrzyło. Czy on mnie naprawdę zaraz pobije? No serio? No i teraz mogę wykończyć? Mogę. Pyk, pyk, pyk. Bum, leżysz. Połamane kości. Czy nie?
Jesus, what the fuck are you made of?
Aha, czyli jedziemy jeszcze raz, rozumiem.
Have to do better than that, little girl.
Do trzech razy sztuka w takim razie. Dobrze, że mi się naładował trochę pasek życia.
Ale on już ma go mniej znacznie na pewno. No, jaka morda w ogóle. I co? Uuu! Teraz jest ostro. Chłopie! Chłopie! Co ty tu kombinujesz? Naprawdę? Chcesz mnie zabić? Serio? To ty chyba nie wiesz, na co się porywasz. Ja na wojnie byłem, a ty gdzie byłeś? W więzieniu? Teraz to już nigdzie nie byłeś. Zaraz będziesz w ziemi.
Shut the fuck up.
No, dokładnie. I po robocie. Koniec z tym kolesiem. Był problemem, wrzodem na dupie.
It all worked out just fine. They never found out who did it. Leo arranged for me to relocate to his cell. Well, actually, it was more like a suite. Life was getting better by the minute.
So, Vito, what do you plan on doing when you get out of this shithole?
I don't know. I sure as hell ain't gonna go back to working for Clemente, I can tell you that.
Yeah, you're better off just forgetting about that old bastard. Trust me, Alberto's a real cocksucker, and you can bet that lawyer he's hired was just there to make sure you didn't rat. But don't worry, you'll get his. Letting guys into your family for money like he offered you is against the rules. He's gonna have a lot of explaining to do.
To who? I thought Clemente was the boss.
You obviously don't know how things work around here. You see, there's more than one family in Empire Bay. There's three. Each family controls their own neighborhoods. There's a system of rules. And if there's any disagreements, the bosses of all the families meet to work things out. That's the commission.
Great, so what do I do now? Am I in trouble too?
No, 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 nothing like that. You're young, you're smart, and you've proven you can keep your mouth shut. You're exactly the type of guy everybody wants working for him.
Yeah, but I don't even know who these other guys are.
There's two other bosses besides Clemente. One is Carlo Falcone. The other is Frank Vinci. Carlo is young and ambitious.
The guy's a freaking nut job.
He's new blood, whereas Don Vinci is a man of honor. He respects the old ways.
You know these guys?
<laughs> You could say that. And Frank Vinci is consigliere. You think being just a regular old man gets you all this? But listen, Vito, I'm getting out in a few months. When I do, you'll see what we can do about adjusting your sentence. Pepe, come here. Have a taste.
Okej, czyli w sumie jesteśmy troszeczkę ustawieni. Zawsze dobrze mieć jakieś plecy, nawet w więzieniu. Szczególnie w więzieniu. I nie mówię tutaj o plecach, które mogą mi coś zrobić, ale takie, które będą mnie chronić. O, dobra, co tam? Uuu, widzę, że czyżbyśmy wyszli? Czyżbyśmy wyszli? Czy, czy to jakiś postęp technologiczny?
Galante wasn't lying. Called in a few favors and arranged for me to get out early.
Nowe samochody? Nie ma zimy?
Knocked almost four years off my sentence.
Pięknie po prostu. To mi się podoba. No to czekałem od początku tego let's playa.
Now, Joe used to come visit me and, you Know, kind of fill me in on what was happening on the outside.
Bo przynajmniej teraz można jeździć normalnie.
But I tell you, as soon as I walked out of that prison gate, it was like a whole new world.
Ale mieszkanko się nie zmieniło. Dobra, jesteśmy... O, nowa grafika odblokowana, fajnie. Jesteśmy na miejscu, musimy teraz iść do naszego kolegi, prawda?
Ah, excuse you.
O ile znajdę wejście do tego budynku cholernego. Czy tutaj jest jakieś wejście boczne? Wiem, że było, tylko nie wiem cholera, którędy. Tędy chyba się wchodził, okej. Okay. Na górę, na górę, do góry. Gdzie on mieszka? Piętro drugie. On mieszka na piętrze chyba trzecim, jeśli dobrze pamiętam. Chyba gdzieś tu. Witam państwa. Czy to tu? To tu, okej. Halo? Jest ktoś w domu? A jednak.
Vito! Hey, you break out of jail? <laughs> Ah, jeez, good to see you in regular clothes and on the right side of the bars again. Welcome home. Come on in, come in, come in.
Miłe przywitanie.
Man, I tell you, a lot's changed since I went away.
To się liczy.
Yeah, I guess it has. And hey, it ain't much, but I hooked you up with a nice little apartment, just like you said.
Thanks.
Now I got a surprise for you. We're going out tonight to celebrate, and I'm gonna introduce you to somebody.
Yeah, sounds good to me.
You're gonna need a little cash so you can get things going again. I got a piece for you, too, if you want it. Ah, here. Always comes in handy. So, uh, what do you want to do now that you're a free man?
Hey, what do you think? I want to go back to working with you again.
All right. I was worried they might have turned you straight in there. <laughs>
Nah, I actually met a lot of people and learned a lot while I was on the inside. I got a much better idea of how things work now.
Good thing, because I wasn't exactly sitting around on my ass while you was in there. Don't worry, though. I'll show you the ropes, like always.
All right, well, what are we waiting for? Let's go.
Jesus, I didn't expect you to be raring to go like this, but what the hell? Come on, let's go see your new place.
Okej, więc zobaczymy, gdzie mieszkamy w takim razie.
We'll take my car and go meet your new landlord.
Dwie stówki dostaliśmy.
You do the driving so you can get back into the swing of things. Just hope you didn't forget how to drive while you was in the can.
No pewnie, trzeba się teraz przyzwyczaić.
Hey, what are you worried about?
Czy ja dobrze idę?
It's like riding a bicycle.
Nie.
Sure, but when you smack up your bicycle, it don't cost a fortune to fix the friggin' thing.
All right, all right, I get it.
No dobra, tutaj jest jakieś wyjście. Przejdziemy sobie i wyjdziemy na
Like an old lady.
Yeah, I sure as hell hope so.
zewnątrz.
And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away.
Gdzie ten garaż?
You'll see. Your new place is just down the street, right near the boardwalk. You're gonna love it.
Czy on ma w garażu jakiś samochód? Coś mówił o swoim własnym. O swoim własnym, ale ciasnym. Ciasnym, ale własnym. Dobra, tutaj mamy jakiś... Jakąś... Jakieś coś. Co to jest za samochód? Smith. Dobra, wsiadamy. Custom dwieście. To jest to, jest moc.
Damn, it's good to have you home. I done pretty good while you was locked up.
Okej, gdzie jedziemy?
Now that you're out, the sky's the limit.
W prawo.
You seen Henry lately?
Nah, not for a few years now.
Boże, muszę się przyzwyczaić do kierowania.
He really felt bad about what happened, you know.
A, teraz jest wszystko inaczej.
What you been up to? We couldn't really talk about much when you visited.
Jakie tutaj drifty odwalam.
Well, after the shit Clemente and that little asshole Luca tried to pull on us, I got hooked up with the Falcone family and I started working for them.
Tyn, tyn, tyn.
Really?
Yeah, you'll See tonight. I told you I got a nice surprise planned for you. Don't bother asking, because I ain't gonna tell you.
Staram się teraz nie odzywać, żeby...
Oh,
Don't worry.
żebyście słyszeli, co mówią.
I've been planning this for weeks.
that's what I'm afraid of.
Noż cholera. Ile ich tu jest? Zdążę? Zdążę. Okej, jedziemy w takim razie dalej. Teraz gdzieś tu w prawo.
Slow the fuck down before you get pulled over.
Take it easy. I'm in a rush.
Pyk, pyk, pyk. Tutaj sobie skręcimy. Mam nadzieję, że nikogo nie przejadę po drodze.
Are you fucking blind or what?
Że nie zwrócę na, na siebie uwagi policji. O, jesteśmy na miejscu prawie.
All right, this is close enough. Park here. Go check the place out. It's on the top floor. I already paid the first month's rent for you.
Okej.
And hey, the entrance to your garage is on that side street over.
Fajnie. Nie muszę płacić za wynajem. Czy to jest tutaj? To jest tutaj.
Thanks, Joe.
Zapraszam na górę. Gdzie to ja mieszkam? Na najwyższym piętrze. No cholera, czemu ja zawsze muszę mieć mieszkanie na najwyższym piętrze? Zawsze, po prostu zawsze. Ech. No trudno. Które to? Dzień dobry.
Okay, here we are. I'm sure you'll find it to your liking. I live in a similar apartment myself. As you can see, it even comes with a telephone at no extra charge.
Cudownie. Uuu, mamy telefon za darmo.
And here's the bathroom, clean and modern, with all the hot water you could ever want.
Zjedzmy sobie piwo. Nie ma to jak zjeść piwo. To musiało być chyba jakieś zamrożonej... No, dostaliśmy.
And here is the master bedroom. And there is the master's bed. It's comfy, with room enough for two, maybe three. And it doesn't squeak. Always a plus in my book.
Okej. Dziękuję za oprowadzenie po moim domu.
I sure hope you like your new apartment, sir.
Mogę już wyjść?
If you have any questions, feel free to ask.
Czy ja już mogę wyjść?
Just one question. When are you leaving?
No, dokładnie.
Now, if you'll pardon me, I have to go and check on another client. Goodbye now.
Yeah, see you.
No cześć, dobra. Przebierz się w garnitur. Czy ja tu mam jakiś garnitur? Czy tu jest jakaś szafa? Szukam szafy. Szafa jest zwykle w przedpokoju gdzieś tu. O, przebierz się. Skórzana kurtka. Marynarka. Czy to jest garnitur w sensie? Marynarka? Chyba tak. Dobra, no to marynarkę weźmiemy. Weź ubranie. Przebraliśmy się i teraz możemy zejść na dół. Zamknę drzwi może, żeby mnie nie okradli. A ty co, miałeś się spotkać z klientem i co? I stoisz tu i palisz, tak? Nasmrodzisz mi na klatce schodowej i potem będę musiał to wdychać. Cudownie. Jeszcze niżej? Chyba jeszcze niżej. I czyżby to było gdzieś tu? Co tu się tak ciemno zrobiło? A, dobra, bo cień. Gdzie jest nasz kolega? Czy ja muszę ukraść samochód? Nie muszę. Znaczy, mogę pożyczyć. I tak to właśnie chyba uczynię właśnie to. Hmm, tutaj mamy jakiś sklep z książkami. Poczekam, aż przejedzie policja. I muszę rozbić chyba. Czy mam jakieś w ogóle? A jednak mam, okej.
Myślę, że nikt się nie zorientuje, że tu kradnę coś. Okej, wsiadamy, odpalamy. Mam nadzieję, że nie ma żadnych alarmów w tych samochodach. E, Delta Radio. Muszę wyłączyć radio niestety, bo... No bo YouTube się czepia. Przykro mi bardzo, musicie się do tego przyzwyczaić, że w tym let's playu za bardzo radia nie będzie. No trudno, ale myślę, że i tak umilam wam czas swoim głosem wątpliwie pięknym. E, dobra, więc tak, jesteśmy przebrani, jedziemy sobie do celu. Nie wiem, gdzie mam jechać tak naprawdę, ale prawdopodobnie gdzieś spotkać się z naszym kolegą. Naszym kolegą Joe. No i jedziemy. Zobaczę może, gdzie to jest. Niedaleko w sumie. Okej, damy radę. Chciałem uniknąć policji, dlatego troszeczkę zahamowałem. Ale już jest nieźle. Na, na szczęście te samochody teraz się świetnie, znaczy świetnie, dużo, dużo lepiej trzymają drogi niż zanim byłem w więzieniu, więc to jest na pewno duży, duży plus. I teraz można sobie tutaj robić co się chce tak naprawdę. Można podriftować, można się pobawić. O, pobawiłem się właśnie. No trudno. Może wycofam, może wjadę do garażu jakoś, czy mogę to zrobić w ogóle, czy to już nie jest mój garaż i nie mogę tutaj chować rzeczy. To nie tu, prawda? A mogę. No to zaparkuję w garażu w takim razie. E, dobra, i idziemy na górę do e, mieszkania. Robi się chyba już powoli noc, e, więc prawdopodobnie teraz będziemy e, spotykać się z jakimś kolesiem. Ale chciałbym to zrobić w następnym odcinku, dlatego poczekam, aż mi się zapisze gra i wtedy być może coś e, zrobimy dalej w tym kierunku właśnie. Dobra, zadzwonimy do drzwi. Do naszego Joe. Otwieraj, stary.
Jeez, I thought you was gonna be a no-show. Not bad. Nice material.
Zajebisty materiał wręcz.
Thanks. So, uh, what's the plan for tonight?
You'll find out. A friend of mine's coming to pick us up. I met him when you was on your little vacation.
Okej.
And show him some respect. He's kind of an important guy.
Oh, yeah?
You'll see in a minute. Here he comes.
Hey, Joe.
Hey, Eddie,
Here I am.
No witam pana.
how's it going?
Pan Eddie.
Eh, not too bad, not too bad. Oh, this your buddy?
Yeah, this is my pal Vito. Vito, this here is a good friend of mine, Eddie Scarpa.
Nice to meet you, Eddie.
Same here, Vito. Okay, fellas, <laughs> I'm dying for a drink. Let's go.
Okej, chciałbym, żeby się teraz zapisała gra.
Hey, Vito, you want to drive?
Niestety tego nie zrobiła.
I had a couple of drinks already.
Yy, więc zaczniemy od tego momentu następnym razem.
So, uh, you tell him we're headed, Joey?
Nope. All he knows is that it's a surprise.
Tymczasem ja się będę z wami żegnał. Jeśli wam się podobało, to oczywiście proszę o łapkę w górę, możecie zasubskrybować mój kanał.
Uh, he's gonna love it. I fucking hope so.
I zapraszam też na swojego fanpage'a na Facebooku, do którego link macie w opisie filmu.
Must have got into the, uh, funny business in the
Hey, what are you two talking about?
Tymczasem ja się z wami e, żegnam.
Don't worry about it.
Trzymajcie się. Cześć!